Dzień doberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Mm, mamy, no nie powiem Wam jaki mamy dzień, bo po co? <laughs> Mamy przepiękny, słoneczny dzień, to na pewno jest po prostu przepięknie i to już jest drugi dzień z rzędu tak cudownie, tak typowo wakacyjnie. Ja już się po prostu nie mogę doczekać, kiedy będziemy mogli rozstawić basen, bo wydaje mi się, że będzie to już naprawdę niebawem. Naprawdę, naprawdę jestem przeszczęśliwa. Ja uwielbiam ten wakacyjny czas. No i wyobraźcie sobie, że wyruszamy na taki spontaniczny wypad trzydniowy. Zabiorę Was ze sobą. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, bo nie ukrywam, że jak się wyjeżdża, to chciałabym wyjechać i tak odpocząć razem z rodzinką, zrelaksować się, ale może mi uda się jakieś tam urywki fajne dla Was nagrać. Oczywiście już sobie przyszykowałam głowę do umycia, nałożyłam sobie Olaplex. Mówiłam Wam już w którymś z filmików, że ja używam Olaplexu i teraz mam nałożoną trójkę, trójkę z Olaplexu na głowę. Ja sobie zawsze zwilżam włosy, wmasowywuję ten Olaplex w głowę, w głowę, we włosy i trzymam, tam chyba jest na buteleczce, że chyba trzydzieści minut, dwadzieścia minut, no ja to trzymam około godziny. Zawsze trzymam to na tych włosach jak najdłużej. Jest ciepła, więc nie ma problemu, żeby wyjść sobie nawet i na podwórko z takim koczkiem. A więc ja to będę trzymała około godzinki, potem sobie myję głowę normalnym szamponem Olaplexu. Potem nakładam sobie odżywkę Olaplexu i mamy takie odżywione włoski. Tak jak widzicie, już się szykuję, buzię już mam umytą. Nałożę sobie jeszcze jakąś maseczkę przed wyjazdem, no chciałabym się tak przygotować. Pazurki mam świeżutko zrobione i rzęski. Maseczka, jeszcze nałożę sobie na brwi świeżą farbkę, bo i to wszystko tak w zasadzie. Potem umyję sobie głowę, wysuszę i będę gotowa do ruszenia w drogę. Tu mamy spakowane już nasze walizki. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, to mega spontaniczny wyjazd. Naprawdę nie wiedzieliśmy wcześniej, że ruszymy i wyjedziemy, ale nam się tak zabździło. Zobaczyłam w pogodzie, że ma być pięknie, a więc złapałam sobie kilka dni wolnego z majsterkiem i ruszamy.
Większa walizka jest moja i męża. Mamy wspólną walizkę, a mniejsza walizka jest Nikolkowa. No to jak to dziecko, więcej potrzebuje ubranek. Wiem, że ma mniejsze te ubranka, ale oczywiście musi mieć więcej par spodni, taką bluzę, taką bluzę, taką spódniczkę, takie spodenki. Ale uważam, że lepiej wziąć czasem więcej niż potem myśleć, w co tu dziecko ubrać, jak się zmoczy, pobrudzi. No i już dojeżdżamy. Ile mamy, Sobciu, do końca?
czterdzieści sześć.
Hello? Kto to wstał? <laughs> Nikolka wstała, tak? Wyspałaś się? Już mamy niecałą godzinkę do miejsca docelowego. A tak to Nikolka ponad trzy godziny przespała pięknie. Jak mężuś, spać ci się nie chce?
Nie.
Nikolka, dojeżdżamy już. Cieszysz się? <laughs> Cieszysz? Nikolka już nie może wytrzymać, chce do toalety. Wyobraźcie sobie, że całe czterysta kilometrów nie chciała y, przystanku. Znaczy chciała, <laughs> ale wytrzymała. Bar- Zmusiliśmy ją, wytrzymała.
Zmusiliśmy ją.
Naprawdę jest dzielniacha. Nie dość, że pięknie przespała, w ogóle nie marudzi, trochę pozadawała pytań i cichutko sobie siedzi. A to do Nikolki niepodobne, że tak cichutko siedzi. Tak? Bo Nikolka to gaduła. Już dojeżdżamy, zjemy sobie śniadanko, napijemy się kawki. Cudnie. Tak? A mój mężuś jak po drodze? Zmęczony bardzo?
Nie. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Ale już chętnie rozprostujesz kości chyba, co?
Kawy bym się napił.
No. A powiedz mi, jak ten bryka się sprawiła w trasie?
Luksusowo.
Po twoich na...
Luksusowo, silikony wytrzymały.
Po twoich naprawach, bo przecież przed samym wyjazdem grzebał w samochodzie z trzy dni. Trzy dni chyba, nie? Grzebałeś.
Silikony wytrzymały. Zobaczymy, jak otworzę maskę. <laughs>
Słuchajcie, czego mój mąż słucha podczas drogi. Całą drogę Radio Maryja.
Tu nie ma innego radia.
Co przełączy, to jest coraz gorzej.
No co, dzisiaj niedziela, trzeba posłuchać.
No tak, a może dlatego tak cały czas leci. Wytrzymasz?
Nie wiem.
A jak nie wytrzymasz, to co się stanie?
Wysikam swoją kamerę.
<laughs> O masakra.
O, masz los. Jesteśmy bardzo blisko.
Na kanale Kundzi.
<laughs> Jesteśmy bardzo, bardzo blisko i zobaczcie, jak piękny widok, po prostu cudo.
<laughs> Mańkarze.
Teraz zrobię wam mały room tour po naszym pokoju. Tu mamy wejście. Tu mamy lustro. I oto ja. <laughs> No powiem wam, że nie spodziewałam się. Musieliśmy wziąć sobie pokój y, dwupokojowy i nie spodziewałam się, że będzie tak wielki. Tu mamy garderobę. Nie wiem, po co nam ta garderoba, ale ją mamy. Jest ogromna po prostu, taka by mi się w domu przydała. Coś cudownego. Ale dzięki temu, że jest ta garderoba, możemy sobie tu położyć walizki. Mamy lustro, tu może być taki bajzel przy ubieraniu i nie zaśmiecamy sobie całego pokoju. I tu mamy rozejście na dwa pomieszczenia. Z tej strony mamy sypialnię z ogromnym łóżkiem. Tu mamy biureczko i lustro. Tu mamy bardzo dużą łazienkę z dwoma umywalkami. O. Po tej stronie mamy kibelek, kapcioszki.
Mamo, bo nie mogę sobie włączyć bajek.
Mhm.
Nie działa to, nie działa pilot.
Zaraz mi.
Wciskam ciągle, to nie działa.
A po tej stronie mamy prysznic. Nikolka oczywiście już chce włączyć telewizor. Tu na łóżku mamy poukładane ręczniki i sz...
A mój, a mój pokój? A mój pokój zaraz będzie?
Twój pokój? To jest twój pokój? To jest taki salon bardziej niż twój pokój. Tu mamy ręczniczki i szlafroczki, żeby można było pójść na basen. No i oczywiście to jest coś najcudowniejszego. Te widoki za oknem są po prostu przecudne. A tu voila, mój małżonek.
Kloca zostawił, tak?
<laughs> Już zostawiłeś kloca? Dopiero przyjechałeś? Tu mamy drugą... Y...
To to nie działa pilot. Ja się włączyć bajek.
Dlaczego tu nie działa światło?
Działa, tylko idzie za to.
Aha. Y, tu mamy taką toaletę, umywaleczka i kibelek. I tu mamy to takie duże pomieszczenie, w którym mamy taką meblościankę. Mamy czajniczek, filiżanki i akcesoria do zrobienia herbaty czy kawy, oczywiście woda.
Jest.
Tu rozłożona została dostawka dla Nikolki, bo to jest apartament dwuosobowy, dlatego dopłaciliśmy za dostawkę. Nikolka ma w salonie tutaj jak królowa, dlatego mówi, że to twój pokój, tak? Nikola, twój pokój?
Tak.
Większy masz, królowo, niż my.
Będziecie mogli do mnie przychodzić.
No dobra, na telewizor.
To będzie nas trochę wspólny, troszkę.
Dobrze, tu jest oczywiście telewizor, zobacz.
Ale salon będzie wasz tylko wspólny.
Dobrze, zobaczcie, jak dużo mamy tu okien, jest przecudnie i przejasno.
To samo, to ja mam.
Tu mamy dwie kanapy, fotele. Możemy sobie usiąść, pooglądać telewizję, nie budząc osoby, która śpi w sypialni, a więc jest to mega wygodne. No i tu mamy jeszcze jedno biureczko. O Boże, zobaczcie to! Po prostu cudo. Ja cię. Co za widok.
Żadnego tłuszczyku, żadnych Big Maców.
Na dziewięć jeden weź, na dziewięć jeden.
Spróbuj nas przeskoczyć, a się poślizgniesz.
dziewięć jeden.
Dobrze, to zbieramy się na śniadanko, tak? Wysikała się?
Że są tacy.
Idziemy szamać jedzonko. No i co, Nikolka? <laughs> O, jak ziewa! Co, Nikolka? Podoba ci się na miejscu? My już jesteśmy po śniadanku. Majsterek sobie zasnął. Jesteśmy już po śniadanku, zeszliśmy sobie na dół, zjedliśmy sobie na tarasie cieplutko. Powiem Wam, że jest przepiękna pogoda. Mam nadzieję, że będzie tu tak ładnie przez cały nasz pobyt. E, tutaj będziemy tu trzy dni i liczymy na piękną pogodę, bo chcemy trochę aktywnie spędzić czas na świeżym powietrzu, tak? Nikolka jest taka troszkę zmęczona, rozbita. Ona jechała na Aviomarinie. Ja zresztą też, bo w taką długą podróż bez Aviomarinu ani rusz. Więc jesteśmy takie troszkę rozbite. Ja bardzo mało drzemałam w samochodzie, może z piętnaście minut, ale jakoś tak bardzo nie czuję obciążenia. Pewnie wcześniej dzisiaj zasnę wieczorem. A mój małżonek no, prowadził od czwartej rano, dlatego on sobie poszedł na drzemeczkę. Zdrzemnie się, ogarniemy się i ruszamy w drogę. A gdzie? Zobaczycie.
Powinno być, że wrzucasz dwa złote i się rusza.
No, no, powinno być.
A tak musisz czekać.
I park by zarobił, i dzieci by były zadowolone.
Ale strasznie jakby z krzaków taki wyskoczył na ciebie, nie?
No, zobacz Nikola, jakie ma zęby. Podejdź bliżej. Może ci zabierze gofra. <laughs> Długo trzeba czekać na te... O, tamten się rusza, znowu ogonem. Nikolka, zobacz, tam masz te. Widzisz? Dinozaurów wykluły się. Chyba tu. Normalnie jak kurczak. Fajna ta uliczka tą kładką.
O, tu jakie są. Tak. Zielony.
No, gdzie jest
O,
A jak tu strasznie, jeszcze te ptaki, słyszałeś?
To będzie deszcz. O, wszystkie dinozaury! Iguantor. Iguantor.
mgła.
O, a tu mgła jest, Nikola. Ja cię.
Ale to dookoła można obejść.
Chyba tak.
Woda to jest. Widać.
Podoba ci się, Nikolka, tutaj?
O, tu będzie jakiś link.
Park piękny, ale czekaliśmy ponad godzinę na wejście do parku.
Tam jest pierdolak.
I to w słońcu. Już mieliśmy zrezygnować.
Ale zobacz, jak fajnie, że nie ma komarów.
No, fajnie.
Ja się bałem, że zaraz nas zeżrą.
Fajnie. Fajnie i taki chłodek po tym takim staniu na słońcu to dobrze nam to zrobiło, nie?
A. Tu jaki park.
Fajny jest ten park, prawda?
Zobacz tego tutaj na drzewie.
Widziałaś tego? Żeby cię nie porwał do swojego gniazda. Będzie myślał, że jesteś jego dzieckiem.
Ale wielki, wow, jaki ogon ma. Widziałaś?
A. Zobacz, on ogonem prawie w głowę wali.
Widział drzwi. Tam pika chyba.
Ojej, ale zrobili.
O Jezu, jajeczka się otwierają. Dzieci wyglądają.
Młody tyranozaur Rex. To jest T-Rex taki mały? Albo to młody.
Fajnie, co?
Tak.
I nic. O. Myślałam, że już nie ten.
Tak.
Mylał? Jak on miał na imię ten z...
Nie pamiętam. Marian? <laughs> Maniek.
Maniek, Maniek miał na imię. No kiedy się odezwie? Sebastian, pomachaj rękami. Pomachaj rękami, niech zaryczy. O Jezu! Odezwał się!
Dominik!
To jest chyba największy, nie? Tutaj.
Chyba.
A, to jest ten, co sika tam. <laughs>
Ale serio to jest Irek?
Tyranozaur. Tyranozaur. Ale ten jest przyjechał.
Nikolka! A tu jest Maniek z epoki lodowcowej.
No.
Pamiętasz epokę lodowcową?
Byłem.
Nie pamiętasz? Oglądałaś. Tam był taki mamut i ten mamut miał na imię Maniek. Który, kto jest kto?
Jestem, jestem
Nikola jest białym. Ja jestem
Trójka.
cztery, ja jestem cztery.
trójką żółtą. Próbko płynę do ciebie, patrz.
Nie, nie przychodzisz do mnie, bo ja muszę skręcić.
Ojej, nie skręca łódź moja.
Tak. I ja do ciebie popłynę.
Kapitan Majtas to chyba. Nikola.
Kapitan Mike.
<laughs> Nikolka, co będziemy robiły?
Nie wiem.
Płynęły.
Płynę. Pływać.
Będziemy łódką pływać, nie? Boisz się? Zobacz, jak te fontanny fajnie, widzisz?
Z tego mętliku wyłoniła się ona.
Strzelają.
Mojemu smokowi się podoba.
To nie jest smok, tylko dinozaur.
Jedziesz. <laughs> Halo, co pani robi? <laughs> Wyżej.